Shalom!
Shalom! Witajcie kochani z lekkim opóźnieniem, ale przychodzimy do Was z komentarzem do parszy Behar. Parsza Behar zawiera jedyne w swoim rodzaju rozwiązania prawne dotyczące własności oraz wolności. Tora opisuje koncepcję przypadającego co 7 lat roku szabatowego, podczas którego ziemia odpoczywa i praca na niej jest zabroniona, oraz prawa dotyczące roku jubileuszowego, przypadającego z kolei co 50 lat, kiedy to wszelka własność wraca do swojego pierwotnego właściciela. Długi są umorzone, a niewolnicy odzyskują wolność.
Przepisy te mają jedną wspólną podstawę. Tak ziemia, jak i Izraelici należą do Boga. Nigdy nie mogą stanowić własności kogokolwiek innego niż On sam. Nabywanie ziemi zgodnie z zasadami wytyczonymi przez Boga przypomina bardziej pewien rodzaj dzierżawy na określony czas, którego górną granicę wyznacza właśnie rok jubileuszowy.
Bóg jest ostatecznym i jedynym decydentem w sprawie jego własności. I jako taki swą suwerenną decyzją oddał poszczególnym pokoleniom Izraelitów poszczególne obszary ziemi Kanaan na własność. Rok jubileuszowy jest gwarancją zachowania suwerennej Bożej decyzji. Wtedy bowiem wszelki grunt przejdzie znowu w posiadanie dawnego właściciela, zgodnie z Bożym postanowieniem i planem.
Podobnie rzecz się ma w sprawie niewolników wziętych do niewoli spośród synów Izraela. Pozostają własnością Boga. Są Jego niewolnikami, których wyprowadził z ziemi egipskiej. Rok jubileuszowy jest gwarantem ich wolności dla Boga, zgodnie z Bożym postanowieniem i z Bożym planem.
To, co każe przestrzegać te prawa, to bojaźń Boża. Nie ma bojaźni Bożej, nie ma roku jubileuszowego. Strach się bać, jakie mogą być konsekwencje naruszenia Bożej własności.
Prawo odpoczynku dla ziemi i prawa związane z rokiem jubileuszowym są bezpośrednio związane z szabatem. Wynikają z koncepcji szabatu, siódmego dnia tygodnia. Każdy inny rytm liczenia czasu jest w jakiś sposób powiązany z przyrodą. Dni wyznaczone są przez słońce, miesiąc rozpoczyna się wraz z nowiem księżyca, kolejny rok wytyczają powtarzające się sezony.
Siedmiodniowy tydzień jest jednak koncepcją całkowicie niezależną od porządku przyrody. Jest Bożym porządkiem wyznaczonym przez Boga samego.
Liczba 7 to najświętsza liczba judaizmu. Oznacza kompletność, pełność, doskonałość. Liczba 7 łączy na całą wieczność Stwórcę i jego stworzenie, Boga i jego lud. Owym połączeniem jest ów właśnie siódmy dzień tygodnia, święty szabat. A rok jubileuszowy jest kulminacją 7 cykli 7 lat szabatowych, 7 razy 7, doskonała doskonałość.
XIX-wieczny rabin Samson Raphael Hirsch, którego już niejednokrotnie cytowaliśmy, sugeruje, że liczba 8 jest liczbą wskazującą na fakt, że warunek poprzedniego okresu jest całkowicie spełniony, a wraz z ósemką zaczyna się nowy początek. Zaznacza on, że obrzęd obrzezania ma być dokonany w ósmym dniu życia nowonarodzonego chłopca, właśnie dlatego, że chłopiec musi najpierw przeżyć 7 pełnych dni. 7 kończy bowiem pewien cykl dojrzewania. Dopiero ósmego dnia może zostać na nim odciśnięta pieczęć Izraela. 7 jest konieczne, aby rozpoczął się nowy początek wyznaczony w Biblii liczbą 8.
Zarówno cotygodniowy szabat, jak i rok szabatowy dla ziemi i rok jubileuszowy są niezwykłą szkołą zaufania. W szabat należy zawiesić wszelką swoją aktywność zapewniającą byt, odłożyć na bok wszelką pracę zarobkową, wszelkie projekty mające na celu zapewnienie bytowania czy podniesienie jakości życia. Szabat wzywa nas, aby na czas jednej doby wypuścić z rąk nasze życie, wypuścić z rąk naszą troskę o nie i oddać się w zaufaniu Bogu, który jest dawcą życia. To On sam, bez wkładu naszej pracy, jest gwarantem naszego istnienia. Rok szabatowy dla ziemi wzywa nas, aby na czas jednego roku zaniechać uprawy ziemi w zaufaniu, że Bóg sam, bez naszej pracy, zapewni pokarm i utrzymanie. Rok jubileuszowy jest wypuszczeniem z rąk na zawsze źródła utrzymania, wypuszczeniem z rąk niewolników, którzy na ciebie pracowali, i ziemi, która cię przez ostatnie lata karmiła.
Szabat, rok szabatowy dla ziemi i rok jubileuszowy są nie tylko szkołą zaufania, ale jednocześnie są gwarantem wolności. Wolności od przywiązania do tego, co wydaje się być zapewnieniem mojego bezpieczeństwa. Tu nie tyle chodzi wyłącznie o wolność samego niewolnika, ale także o wolność tego, dla którego niewolnik ów pracował. Tu chodzi o wolność od.
Od tego, co przez lata stanowiło o mojej stabilizacji, co pozwalało planować i układać sobie życie. Tu chodzi o wolność od status quo. A jak mówiliśmy w komentarzu do parszy Kedoshim w odcinku zatytułowanym Po prostu bądź sobą, wolność jest ściśle związana ze świętością. Wyznaczone przez Pana w dzisiejszej parszy specjalne lata są środkiem do osiągnięcia pełni świętości.
Rok jubileuszowy, który jest siódemką do potęgi, to czas, kiedy wszystko wraca na swoje miejsce, zgodnie z pierwotnym Bożym postanowieniem i planem. Nawet jeśli przez lata coś na skutek jakiegoś rodzaju zubożenia funkcjonowało w innym układzie, w innych zależnościach, ostatecznie jubileusz przywraca właściwy porządek.
Jak my osobiście rozumiemy rok jubileuszowy? Ostatni tydzień mieliśmy przywilej spędzić w ziemi Izraela. Za każdym razem, kiedy wysiadamy tam z samolotu, czujemy, że jesteśmy w domu. To doświadczenie nie jest jakimś wyłącznie naszym. Wiele osób, które kochają Izrael, kochają Boży plan dla tego narodu, czuje podobnie. Dlaczego? Naród izraelski jest Bożą rodziną. W kluczowych momentach Tory sam Bóg definiuje swoje relacje z Izraelitami w kategoriach rodziny. Prorocy kontynuowali tę metaforę. A więc Żydzi są Bożą rodziną. Na zawsze. Rodziny nie zmienisz. Możesz pokłócić się z przyjacielem i od tej chwili przestanie on już być twoim przyjacielem. Ale jeśli pokłócisz się z bratem czy ojcem, nigdy nie sprawi to, że on przestanie być twoim bratem czy ojcem. To jest niezmienne. Na mocy krwi Jeszuy my, wywodzący się z pogan, zostaliśmy włączeni w Bożą rodzinę. Zostaliśmy wliczeni w naród Izraela. Staliśmy się współobywatelami świętych i domownikami Boga, jak pisze Paweł apostoł w liście do Efezjan. To rezonuje w naszych sercach. Dlatego każdorazowo nasz powrót do ziemi Izraela przeżywamy jak powrót do rodzinnego domu.
Czy to znaczy, że nie kochamy Polski? Kochamy i jesteśmy wdzięczni Bogu za Polskę, która nas wychowała i wykarmiła. Jesteśmy wdzięczni za wszystkie lata naszego przywiązania do polskich krajobrazów i kultury. Jednak dzisiaj, po wielu latach naszej wędrówki z Bogiem za rękę, to Jeruzalem nazywamy naszą matką.
Rok jubileuszowy jest powrotem do swojej rodziny. Sądzimy, że dziejowy rok jubileuszowy już trwa. I to jest rzecz święta, jak mówi Pismo.
To powrót chrześcijan do żydowskich korzeni ich wiary, to powrót Mesjasza do swego ludu Izraela. To powrót do Bożych odwiecznych postanowień i planów.
Chrześcijaństwo przez wieki przywłaszczało sobie Mesjasza, oddzielając go od wszystkiego, co żydowskie. W miejsce Mesjasza Izraela stworzyło Chrystusa o dość kosmopolitycznej osobowości, nie tyle niezwiązanego z, co wręcz wrogiego żydowskiej kulturze i żydowskiemu narodowi. To jak lata dzierżawy, w trakcie których życiodajna krew i ciało żydowskiego Mesjasza karmiły nas na naszych warunkach i zasadach, zgodnie z naszą pogańską tradycją.
Rok jubileuszowy jest wypuszczeniem z rąk tego, co dotychczas stanowiło o stabilności, stałości naszych religijnych przekonań, o bezpieczeństwie opartym na przyjętych praktykach. W pełnym zaufaniu, że Bóg sam jest zbawieniem. W pełnym zaufaniu, że nie stracę, a zyskam wolność i świętość.
Rok jubileuszowy jest powrotem.